Zanim zaczniemy, skorzystasz już z okazji, aby zasubskrybować kanał i aktywować powiadomienia, wi nie tracisz żadnych szczegółów tej niesamowitej historii i innych głębokich treści na temat uciszonych proroków, boskiego ozdu i tajemnic ukrytych w Wityni Jerozolimy. Czy idziemy razem w tę podróż? Czy słyszałeś o króla, który zwróci Wityni Jerozolimy white miejsce w Izraelu pogańskim centrum kultu? Czy mężczyzna, który nakaza prorokom zabij, skonsultował się z nekromancjami i zaoferował własne dzieci w ogniu? Ponieważ ta historia nie jest legend, nie mówi o wynalezieniu księg fikcyjnych. Jest rejestrowany w tej Biblii, a imię tego człowieka brzmiało Menase, król Judy. Ciekawe jest mylenie jako kogo to urodzi Ezji w trakcie cudów syna sprawiedliwego Ezechiasza, tego, który widział soce Achaza do tu jako boski znak i został uzdrowiony z śmiertelnej choroby Moust Esi, najciemniejszej postaci królewskiej historii biblijnej. Człowiek, który nie tylko zatonął Jerozolim w ciemności, ale tej prowadzi fal bałwochwalstwa w Izraelu, jak nigdzie do Najbardziej szokujące. Ten król nie był zadowolony z czci Bejel i gdzie znosi. Przyniósł pogańskie ołtarze do Wityni Jeruzalem, praktykował powiecenie dzieci Molochowi i, zgodnie ze starożytnymi tradycjami, wysa proroka Izajasza na pół, tego, który prorokował nad Mesjaszem. Niewiele osób zna szczegóły tej historii i zamierzasz odkryć tajemnice Biblii, które prawie nikt nie komentuje ambon. Ale zanim ościem tego króla, zapraszam do refleksji, czy w pewnym momencie nie opuściliśmy tego na bok, aby przyjść wygodne. Czy obrzydliwości Menase nie jest dziś zastąpione małymi koncesjami, które powoli wymazują nasz wiar. Przygotuję się na opowie, która miesza przepowiednia Izajasza, kultów pogańskich, Asyryjów i Babilończyków oraz przerażającego boskiego ozdu, który nie zawodzi. Jeśli lubisz prawdziwe i głębokie historie, uczy się na przyszłości i zrozumie, jak czy esi z naszym życiem dzisiaj. Czytaj dalej. Ponieważ ta historia nie dotyczy tylko Manasicha, chodzi o mnie i ty. Czy słyszałem o tak okrutnym królu, e przekształcie wityni Boga prawdziwe centrum bałwochwalstwa? Człowiek, który nie tylko praktykował czary i kult pogańskich bogów, ale był w stanie powiecić swoje dzieci w makabrycznych rytuałach. I więcej rozkaza prorokowi Izajasza, tym samym, który ogłosi cuda Boga w całej witej Biblii. Mouesi to wydawa fabu jakiego mrocznego filmu, ale gwarantuj, ta historia jest prawdziwa, nagraną w witych ksikach, które przekroczy wieki. Nazwa tej mrocznej postaci. Król Menase, syn Ezechiasza, tego samego wiernego króla, który niezwykłymi cudami i który widział, jak Bóg porusza niebiosa na jego korze. Jak to możliwe, syn błogosławionego mężczyzny pogry Ezi tak głęboko w ciemności?
Odpowiedź na tę tajemnicę znajduje się na stronach 2 Królów 21 i 2 Kronik 33, gdzie wita Biblia ujawnia jeden z najbardziej niepokojących i zapomnianych narracji Jerozolimie. W tej treści dowiesz się, jak Jeruzalem wpadł w ciemno, która wydarzy się wraz z zegar słonecznym Akaz, jaki by cud Ezechiasza, ponieważ Manases powsta pogańskich ołtarzy i promowa kulty pogańskich na Bejel, Aserra i Molok. Porozmawiajmy tylko o nekromantach, domysłach, wityni zbezczeszonej Jerozolimie i powiceniu dzieci Bogu Molok. Przygotuj się, ponieważ nigdy nie zobaczysz tej prawdziwej historii biblijnej w ten sam sposób. Co więcej, zrozummy, w jaki sposób perwersyjne panowanie pozostawia znaki, które przekraczają pokolenia i jak uciszeni prorocy próbowali ostrzec przed boskim ozdem, który nadejdzie. Ta historia jest jednocześnie ostrzeżeniem i lekcją niebezpieczeństwa odejścia od Boga Izraela w poszukiwaniu wygody. Jeżeli lubisz znać tajemnice Biblii, historie, które nie są powiedziane i ukryt stron Pisma Świętego, pozostań ze mną do końca, ponieważ oprócz zrozumienia historii Manasicha zastanowicie się nad tym, co dzieje się, gdy wiara staje się tylko pustym zwyczajem, a wito zmienia się przez profan. Przed ciemnoci, która zostanie zabita nad Jerozolim, by czas cudów i niezachwianej wiary. Ezechiasz, ojciec Menase, był jednym z chodniejszych królów Judii. Według Biblii zaufa Bogu, jak nieliczni, obalać pogańskie ołtarze, niszcz bogi i przywracać kult Pana w Wityni Jeruzalem. Jego historia jest rejestrowana w 2 Królach 18 i 2 Kronik 29, gdzie jest opisywana jako kto, kto zrobi to, co było proste w oczach Pana. Ezechiasz nie tylko żdzi, ale też zainspirował prawdziwy duchowy renesans u ludzi. Za swoje panowanie Ezechiasz stan w obliczu groby Sennacherib, króla Asyrii, który maszerował przeciwko Jerozolimie z ogromną armią. Z otoczonym miastem i przerażonym ludem Ezechiasz szuka pomocy proroka Izajasza. Biblia donosi w 2 Królach 19, po arliwej modlitwie Bóg wysyła anioła, który w ciągu jednej nocy zniszczy 185 tysięcy żołnierzy asyryjskich. Cud ten został oznaczony jako jeden z największych aktów boskiej interwencji w historii Judii, co dowodzi, że żadna siła ludzka nie pokonuje sił najwyższych. Kolejnym uderzającym odcinkiem życia Ezechiasza była jego śmiertelna choroba. Prorok Izajasz poszedł do niego i ogłosi, że nadszedł jego czas. Zdesperowany, Ezechiasz odwróci się do kieni i modli się, rozlewaj cztery ży. Poruszy się, Bóg uderzy Izajasza z powrotem, by powiedzie, ebdzie kolejnymi 15 latami. Jako znak tego cudu Pan sprawi, słoneczny zegar Akaza z powrotem 10 stopni co nadprzyrodzonego, które nawiedził cała Jerozolim.
Raport z tego wydarzenia jest w Dwóch Królach 20 i do dziś intryguje uczonych. Pod jego rządem oczyszczono wityni Jerozolimy i przywrócono ład uroczystości, takie jak Wielkanoc. Po raz pierwszy od wielu lat ludzie zgromadzili się, aby oddać czci prawdziwego Boga, oferując ofiary i słuchać czytania prawa Mojżesza. Ezechiasz zorganizował kapłanów i lewitów, odbudował kieni i zapewni, że miasto jest fizycznie i duchowo chronione. Zrozumia, że adne siane nie była wystarczającą bez obecności Boga, a ten powód jest jej esi podstaw jego przywództwa. Sława Ezechiasza rozprzestrzenia się, a nawet obcy królowie wysłali prezenty, uznać osiągnięcia Judy. Jego historia pokazuje nam, w jaki sposób wiara mu zmieni okres zagrożenia w czas chwei. Ale, podobnie jak w wielu rodzinach, błogosławieństwo pokolenia nie gwarantuje losu następnego. Niestety, syn Ezechiasza, Ksi Menase, zdecydowałby się poda przeciwny ciek, pograć ludzi ciemności bałwochwalstwa i czarów. Kontrast między ojcem a synem ujawnia głęboki duchowy dramat, który zrozumiesz po niej. Podczas gdy Jerozolima przygotowała zwycięstwo przeciwko Asyrii i cud życia Ezechiasza, narodzi się Ksi Menase. Dziecko pojawiło się na świecie poród miasta pokoju, chronionym przez Boga i prowadzonego przez sprawiedliwego króla. Ale przyszłość tego chłopca daleka od odzwierciedlenia chwały jego ojca. Menase dorasta, słuchając opowieści o cudach, podanych modlitwach i Bogu, który wycofa soce. Ale z czasem duchowa jasność Judy zaczęła wychodzi. Biblia donosi, Ezechiasz zmarł, gdy Menase mija zaledwie 12 lat. Bardzo młody, aby zrozumieć czar korony, Menase przejął tron bez niezbędnej dojrzałości duchowej. Wraz ze śmierci ojca SD został przyjęty przez doradców i kapłanów o niejasnych intencjach, wielu z nich uraonych reform Ezechiasza. W młodości Menase widzieli możliwość przywrócenia starych pogańskich kultów i odzyskania utraconych przywilejów. A wpływ młody król zaś się poddawa. Dziedzictwo Ezechiasza szybko zostało zapomniane. Ołtarze do Baala i white słupki Asera zostały ponownie wzniesione w całej Jerozolimie. W własnych wityni Pana umieszczono obrazy dziwnych bogów, zbezczeszczające white sanktuarium. Wcześniej błogosławione miasto było zdominowane przez czarownice, kulty krwi i praktyki zabronione przez prawo Mojżesza. Dokumenty biblijne w Dwóch Królach 21 stwierdzają, że Menase radzi sobie gorzej niż wszystkie narody, które Pan zniszczy przed Izraelem. Menase nie tylko przywróci idoli, ale też pogry się w strasznych praktykach. Zrobi obrazy dla armii niebieskich, konsultowa media i czarnoksięgniki i posun się tak daleko, aby powieci swoje dzieci w ogniu, w dolinie o nazwie Gine, połuna na obrzeżach Jerozolimy. To miejsce stanie się wieki później synonimem wiecznego potępienia, nazywanego przez Jezusa piekiem.
Postawy Manasicha przekroczy wszystkie granice i zaczął Ezi wyczerpa boska cierpliwość. Dlaczego syn takiego wiernego króla zagubi Esi w ten sposób? Wielu uczonych uwa, bez bezpośredniego wpływu Ezechiasza i otoczenia skorumpowanymi przywódcami Menase został ukształtowany przez rodowisko. Inni twierdzą, ich modzie uwadze była zaproszeniem do dumy i złego towarzystwa. Pewne jest to, Juda, która kiedy cieszy Ezi nadprzyrodzoną ochroną Boga, zacierpie poważne konsekwencje. Prorocy zostali wysłani, aby go ostrzec, ale zostali zignorowani lub zamordowani na polecenie własnego króla. Kontrast między Ezechiaszem i Manasehem ujawnia ponad czasów biblijny prawd wiara nie jest w stanie przetrwa. Adne dziecko nie dziedziczy witoci rodziców. Kate pokolenie musi samodzielnie zdecydować, do kogo będzie służy. Juda została teraz przekazana ciemności, ale Bóg, w jego miłosierdziu, nie poddaby esi tak łatwo. W następnych rozdziałach zobaczysz, jak Najwyższy interweniuje, nawet najgorszych panowania, i przekształci tragedię w odkupienie. Historia Manasicha dopiero ezi zaczyna. Panowanie Menase, które trwa 55 lat, było najdłuższe w historii Judy, a take najciemniejsze. Młody król nie tylko kontynuował obrzydliwości innych narodów, ale przekroczył wszystkie granice za. Zamiast przylega do wspomnień jego ojca Ezechiasza, Menase wydawa esi go, zamieniając Jeruzalem z witego miasta prawdziwe centrum bałwochwalstwa i okultyzmu. Według Dwóch Królów rozdział 21 werset 6, Menase poi syna przez ougi, praktykował zgadywanie i czary, i konsultował medium i czarodziejów. Zrobi wiele rzeczy, które urazi Pana, prowokując jego gniew. Te rytuały poarowe mieli miejsce w Dolinie Hinom, znanej równie jako Ginę, gdzie dzieci powicono Molok, okrutne boko żelaznymi ramionami. Tam Menase udzieli własnej krwi w poszukiwaniu pogańskich błogosławieństw i duchowej ochrony przez pogańskich bogów. Ale jego niegodziwo nie zatrzyma aby esi na tym. Zamówi obrazy niebiaskich armii, które mają BY pomalowane i rzeźbione na ścianach świątyni Jerozolimy. Pokrci White i ołtarz i zbudował ołtarze Baalowi i bdzie przedsionku domu Boga. Miasto zostało zabrane przez bogów, magicznych praktyk, czarów i ofiar ludzkich. Każdy prorok, który wstał, by go ostrzec, został prześladowany i zabity. Tradycja żydowska wskazuje, że prorok Izajasza był w rodku podczas tego panowania, choć Biblia jej nie opisuje. Talmud i pisma rodziców Kościoła popierają te mroczne relacje. Każdego roku Jerozolima bardziej zanurkowa w ciemności. Ludzie, którzy kiedy byli świadkami cudów wyzwolenia pod Ezechiaszem, obecnie zaangażowani w orgie religijne, ofiary krwi i kulty w obcych gwiazdach i bogach. Menase zdawa esi wymaza Kate wspomnienie Boga Izraela. Dwóch Królów rozdział 21 werset 9 opisuje, Menase doprowadzi do zrobienia gorzej niż narody, które Pan zniszczy przed ziemi Izraela. Gniew Boży zaczął się manifestować.
Prorocy wymylili surowe przesłania, tak mówi Pan, przyniósł Jerozolim i dziad ta katastrof, która sprawi, uszy wszystkich, którzy go dwie Królowe rozdział 21 werset 12. Ale Menase, zahartowany, gardzi ostrzeniami. I Bóg, pacjent, spodziewa się odpowiedniego momentu interweniowania. Ta CZ historii ujawnia, co głęboko w boskiej naturze Bóg jest długi, ale nie zaniedbuje sprawiedliwości. Przez dziesięciolecia afront najlepiej znoszony Menase, nie dlatego, był obłudny, ale dlatego, wiedział, co nadchodzi. Widzieć poza przewrotności, moliwy aleja. Mimo to cena nieposłuszeństwa byłaby wysoka dla króla i narodu. Trwa najciemniejszy rozdział Judy i wkrótce nadejdą konsekwencje. W następnych rozdziałach zobaczysz, w jaki sposób Bóg pozwala na osiedlenie się chaosu, ale tak, co zaskakujące, boskie miłosierdzie dociera nawet do tych, którzy wydaje się mi wice zbawienia. Ponieważ w GB duszy aden grzech nie jest tak wielki, Bóg nie mógł wybaczyć, a historia Manasehu to udowodni. W miarę upływu lat i obrzydliwości zgromadzi się nad Jerozolim, głos Boga nie milczał. Dzięki anonimowym prorokom i bezpośrednim przesłaniom Pan ostrzegł naród i król Menase, ESD będzie nieuniknione. Dwóch Królów rozdział 21 wersety 10 i 12 stwierdzaj, Pan powiedzą, a Pan przemawia przez swoich sag, proroków, mu dla Manaseja, króla Judy, popełni te obrzydliwości, robić gorzej niż cokolwiek, co Amorytowie zrobili przed nim, a tek uczyni Judę z jego idoli, wig mówi Pan Boga Izraela, oto przyniósł takie zeto na Jeruzalem i Jud. Bóg obieca, zmierzy Jerozolim z te sam miar Samali, siostrzane miasto północy, które dziesięciolecia wcześniej zostało zniszczone i wzięte w niewoli przez Asyryjczyków. Oznaczało to całkowite zniszczenie i wygnanie, straszne miejsce dla miasta, które niosło imię Pana. Ale Menase, lepiej w swojej arogancji, odmówi usłyszenia. Tekst w dwóch kronikach, rozdział 33, wersiku 10 raporty. Pan rozmawia z Manasehem i jego ludem, ale nie słuchali. Wayne wtedy Pan zezwoli na armię Asyrii pod dowództwem Esarhadon lub Asurbanipal, zapisy historyczne runi Ezji, ale oboje zdzili w tym okresie ataku Dad. W przeciwieństwie do poprzednich kampanii, tym razem celem byli nie tylko ludzie, ale sam król. Menase został schwytany, przykuty zgrzowymi łańcuchami i zabrany jako więzień do Babilonu, który w tym czasie był pod rządami asyryjskimi. Wyobraź sobie scenę ten, który mija samozwańczy nietykalny, władca Icia i Mierci, kapłan kultów pogańskich, teraz maszerowano upokorzony, z niskimi oczami, karkami i stopami, a broda rozerwała wstyd przed swoimi wrogami. Wygnanie Manasiha było szokiem nie tylko dla niego, ale dla całego królestwa.
Ci, którzy wcześniej się go obawiali, zaczęli widzieć, że nawet najbardziej niegodziwy władca nie uniknie boskiej sprawiedliwości. Jerozolima była bezbronna, bez przywództwa, a ludzie zaczęli zdawać sobie sprawę z ceny zbiorowego nieposłuszeństwa. Ten odcinek uczy czego głębokiego Bóg może nawet powiedzieć czas na działanie w naszych oczach, ale kiedy decyduje się interweniować, nic i nikt nie mógł się oprze. To bajo w więzieniu Babilonu, otoczony ruinami i przykuty jako wspólny przestępcą, którego Menase zaś odczuwa prawdziwy ciar swoich grzechów. Ten, który opuści niewin wityni i zabi, teraz dowiadczy samotności i ciszy. Ale to, co sprawia, że ta historia jest jeszcze bardziej imponująca, jest to, co dzieje się dalej, ponieważ tam, gdzie wielu widziała tylko potępienie, Bóg widział okaz do odkupienia. I to będzie centrum naszego następnego rozdziału. Jeśli jest co, co Pismo wyjaśnia, bez względu na to, jak głęboka odcha grzechu, Boga miłosierdzie może do niego dotrze. I właśnie w ciemniejszym punkcie życia Manasiha historia ma zaskakujący kurs. Ten sam człowiek, który zwróci się przeciwko Bogu, zbezcześci wityni, powici własne dzieci i poprowadzi jej naród do grzechu, upadł na kolana w więzieniu. Według 2 Kronik rozdział 33 wersety 12 i 13. I będąc w trudnej sytuacji, baga do Pana, Boga i bardzo wilgotnego przed Bogiem swoich rodziców. I modli się do Niego, a Bóg jest jej się dla niego i usłysza jego prad i przyprowadzi go do Jerozolimy, do jego królestwa. Następnie Manases uzna, Pan jest Bogiem. Wyobraź sobie scenę Menase, wcześniej znakomity, teraz w szmatach, ranny i upokorzony, módlcy się drżącym głosem w ciemnym zakątku więzienia babilońskiego. Ten, który kiedy zbudował ołtarze Baal, teraz paka do Boga Izraela, tego samego Boga, którego rzuci wyzwanie. Biblia nie zgłasza dokładnych słów tej modlitwy, ale tekst wskazuje, upokorzy się. Wskazuje to, nie bają to powierzchowne błaganie, motywowane tylko strachem, ale prawdziwa, głęboka i bolesna pokuta. Uzna biedę, odsunę się od Boga swoich rodziców i zda sobie spraw, znalazł tylko zniszczenie i wstyd, gdy kroczy na własne drogi. A oto najpiękniejszy punkt tej narracji: Bóg słysza. Nawet po tak wielu obrzydliwościach boskie miłosierdzie rozszerzyło się na Menase. Jak stwierdza stwierdzenia rozdział 3 werset 22. Miłosierdzie Pana jest przyczyn nie jest konsumpcji, ponieważ jego miłosierdzie nie ma końca. Bóg nie tylko wybaczy, ale przywróci Menase na tron Jerozolimy. Co niezwykłego pod względem politycznym i duchowym. Pokonany król, upokorzony i wygnany rzadko mija szans wróci do swojego królestwa. W starożytnym świecie było to praktycznie niemożliwe. Ale dla Boga nic nie jest niemożliwe. Ten powrót BY nie tylko fizyczny. Kiedy Menase wróci do Jerozolimy, wróci również z innym sercem. I ten człowiek, który wcześniej wypełnił miasto bogów, zaś naprawia szkody, które wyrządzi. Ale wpływ tego alu nie był do niego ograniczony.
Naród był świadkiem transformacji tego, który wszyscy uważali za nieroikulne. Bluniewski król, teraz oddany. Przeladowca, teraz przywrócony. Udowodnił to, że żaden grzech nie jest większy niż Aśka boj, gdy jest szczera pokuta. Najbardziej wzruszającym w tym rozdziale jest przesłanie, które odbija się echem do dziś bez względu na to, jak odległo odniknął od Boga, jeśli istnieje upokorzenie i prawdziwa pokuta, słyszy, przebacza i przywraca. Powrót Manasiha do Jerozolimy by bardziej nie koniec jego fizycznej niewoli. By to początek procesu duchowej rekonstrukcji wysiek, który, czoł puno, ujawni szczero jego pokuty. I tutaj jak Bóg duchów zasad Bóg nie tylko przebacza, ale pozwala skruszkowi na przywrócenie tego, co zostało zniszczone. Według 2 Kronik rozdział 33 wersety roku 1416 pierwszym podejdzie Manasiha wznowieniu tronu bają wzmocnienie obrony Jerozolimy. Ale tym razem nie po to, by chroni boków lub obrzydliwości, ale chroni lud i dom boj. Wcześniej zbezczeszczone miasto zaczynało oddycha nowy czas. Potem odwane nastawienie usuń dziwnych bogów i boków domu Pana. Te pogańskie ołtarze, które sam zbudował i które zawstydzają dziad, zostają obalone. Menase teraz nie wstydzi się zniszczy tego, co kiedy wywyższy. I więcej zauwaj ołtarz Pana. Ołtarz, który został zaniedbany i zabarwiony niewin krwi, został przywrócony. W nim Menase ponownie ofiarował ofiary komunii i wdzięczności, uznać bo dobro i miłosierdzie. Wyobraź sobie ten scenariusz zebranych ludzi, oczyszczona witynia, zapach prawdziwego kadzidła ponownie wypełnia Jerozolim. Mężczyźni i kobiety, którzy zostali skaniani do BDU, byli teraz świadkami, jak sam król wzi front, poprawiać obrzydliwości. Z pewnością miał to głęboki wpływ na dad. Jednak niekiedy uszkodzenie mu zostało cofnięte. Chociaż Menase usunął idoli i nakaza ludziom wielbienie Pana, wielu wci powitało SI w UPS. Znaki dziesięcioleci bałwochwalstwa i duchowej korupcji nie znikną z godziny do drugiej. Jest to jedna z najtrudniejszych lekcji w jego historii, grzech można wybaczy, ale konsekwencje pozostają na chwilę. Mimo to szczery wysiłek Manasiha, aby poprawić jej BDY, pokazuje, że nawet później warto spróbować przywrócić. Duchowa rekonstrukcja, któr zać, pozostawia łejno cenę. Chociaż jego syn Eman powróci do bałwochwalstwa, przykład transformacji Manasiha został zachowany w piśmie witym przez następujące pokolenia i dla nas. Jego dziedzictwo jest paradoksalne, by jednym z najgorszych królów, ale też jednym z największych przykładów pokuty w Biblii. Człowiek, który udowodni, że Bóg jest w stanie przywrócić nawet najbardziej zagubionych. Działania niegodziwego panowania Menase nie by bez odpowiedzi. Jeruzalem, który kiedy mieszka pod cieniem proroków i kultu Boga Izraela, została teraz przekazana konsekwencjom uogólnionej apostazji. Powrót pogańskich ołtarzy i obrzydliwych powicy jako ohydna ofiara dla Molocha wywoła atmosferę sprzyjającą boskim ozdowi.
Wita Biblia, szczególnie w Dwóch Królach 21, szczegółowo zapisuje obrzydliwości popełnione w Wityni. Kult Baala i Asiry, praktyka nekromancji i konsultacji z boskoci oraz rozłanie niewinnej krwi by tak wiele, ESD boj wydawa esi nieuniknione. Słowa wcześniej uciszonych proroków rządzi by tragicznie spełnion. To nie tylko BDY Manaseja, ale krucho ludzi, którzy współpracowali za duchowym upadkiem. Brak silnego przywództwa, brutalny kontrast z dem Ezechiasza ułatwi rozwój praktyk pogańskich. UPST S punktami powiedzenia, podczas gdy Witynia Jerozolimy, symbol ewego Boga, STAS scen bezbożnych kultów. Prorok Izajasza, który w erze Ezechiasza i był świadkiem cudów takich jak zegar Sułkę Achaza, niestety nie mógł ezi zamknąć przed ustalonym duchowym chaosem. Zgodnie z żydowskimi tradycjami BY ofiar okrucieństwa Manaseja, wyciszonego i brutalnie zabitego, który pokazuje jedynie grawitację apostazji w Jerozolimie. Tymczasem średnie narody, takie jak Asyryjczycy i Babilończycy, postrzegali duchowe osłabienie Judy jako okazji. Proroctwa Izajasza, przed wielk nadziei, teraz wskazywaj, boski wyrok zwróci Esi do ukarania zbuntowanych ludzi. RZD Menase pozostawi gorzkie dziedzictwo grzech zbiorowy uczyni Jeruzalem miasto w ciemności, a boskie OSD STAS coraz bardziej obecne. Jednak nawet w obliczu tego Bóg Izraela wykazywa cierpliwo zaproszenie do pokuty, którego lud nie mógł w pełni zaakceptować. Najbardziej dramatyczny punkt w historii króla Manasicha przybywa z jego niewoli dla Babilończyków. Moment, który oznacza wierzchołek boskiego wyroku nad jego żdem i dziad. Jak zapisano w Dwóch Kronik rozdział 33 werset 11, Menase został przywieziony w brzu do Babilonu, surów kar, która odzwierciedla konsekwencje jego buntu przeciwko Bogu Izraela. W tym mrocznym i samotnym więzieniu, z dala od blasku tronu, Menase mija czas na refleksji. Ten sam król, który promowa kulty pogańskich, który upowanie ofiary dla Molocha i zbudował ołtarze dla Baala, staje w obliczu ludzkiej kruchoci. W tej chwili upokorzenia jego wiara stała się prawdziwa i autentyczna. Paka Boga, głęboko aowa za swoje grzechy i przyzna, bałwochwalstwo w Izraelu, pogańskich kultach i obrzydliwościach popełnionych pod jego żdem nie magdził trwa. Ten król, który kiedy wydawa esi niezwyczony, sta esi potnym przykładem tego, jak pokuta mu przekształci nawet najbardziej mocne serca. Bóg usłysza jego paci i, w demonstracji miłosierdzia, pozwoli Manasechowi wrócić do Jerozolimy. Ten powrót BY naznaczony nie tylko wznowieniem władzy, ale też radykalnym zmian w jego życiu wysiki w celu naprawy duchowych szkód, które wyździ. Jednak powrót Menase nie usunął głębokich śladów apostazji. Witynia wci utrzymywała blizny zbezczeszczenia, a lud Żydzi wci walczy o konsekwencje dziesięcioleci bałwochwalstwa i grzechu. Mimo to jego historia służy jako żywe przypomnienie odbudowującej mocy Boga Izraela. W tym rozdziale Ecia Manasicha wyzwala nas, czy jesteśmy gotowi rozpoznać nasze BDY i szuka prawdziwej transformacji, nawet jeśli wszystko wydaje się zagubione.
Zostań ze mną na następny rozdział, w którym zbadamy wieczne lekcje tej niesamowitej historii. Teraz, gdy podróżowaliśmy po królewskiej historii biblijnej Menase, króla Judy, który przekształcił w wityni centrum bałwochwalstwa, nadszedł czas, aby się zastanowi. Jak kto, kto dorasta, znajdź cuda Boga, podobnie jak Ezezasz i znak na zegarach w Achaza, mógł podda się przewrotnemu i nietypowanemu panowaniu? To pytanie przypomina się do dnia dzisiejszego. Odpowiedź mógłby w niebezpieczeństwie odziedziczonej wiary, która nie eje w sercu. Menase otrzyma silne duchowe dziedzictwo, ale pozwoli skorumpowanemu doradcom i jego własny dum zniszczy wszystko. Ta apostazja w Jerozolimie, powrót pogańskich ołtarzy i powiedzenie dzieci Maulak z wyranymi ostrzeniami o tym, co się dzieje, gdy porzucamy łajty dla wygodnych. Dzisiaj historia z Menase zwraca nasz uwagę na współczesne pułapki, które wpuszczamy nasz osobisty wityni, czy to w umyle, sercu czy społeczności. Ba atak w Izraelu w tamtych czasach mógł wydawa się odległy, ale dzisiejsze bałwochwalstwo ukrywa komfort, rutynowe i fałszywe ochroniarze. Czy pozwalamy równie ołtarzom pogańskim na inwazję naszym życiem duchowym? I jakie prorocy uciszeni w nas, jak tam Izajasz? Ta refleksja jest niezbędna, aby uniknąć boskiego osądu, który w Biblii by tak jasny przeciwko Manasechowi i jego panowaniu. Zapraszam do zastanowienia się, które duchowe dziedzictwo chcesz zostawić. Jak zachowa prawdziw wiar w obliczu pokus i otaczających nas obiektów. Zastanów się nad tym, a jeśli ta treść ci dotkna, zasubskrybuj kanał i umożliwia powiadomienia, aby nie stracić kolejnych filmów, które pogłębiają te tajemnice biblijne. Teraz, gdy znasz prawdę w historii króla Manasicha, jego niegodziwego panowania, ofiary dzieci, a nawet maje proroka Izajasza, czy czas zastanowi się, w jaki sposób to, kto by wiatkiem cudów, takich jak Ezezasz i znak na słonecznym zegarku Akaza, mógł uciec od Boga Izraela. Czego ta historia uczy nas o prawdziwej wiary i niebezpieczeństwach związanych z dziedzicą wiar? Czy chcesz zbada łazn wewnętrzny wityni i odeprze otaczające nas współczesne bałwochwalstwa? Jak możemy zapobiec przejściem naszego życia duchowego, a prorocy w nas jest uciszeni? Jest to potne pytania, które zasługuje na twój uwag. Jeśli ta treść dotkna twojego serca i wzbudza nowe zrozumienie, koniecznie zasubskrybuj kanał i aktywowa powiadomienia. W ten sposób będziesz śledzi inne wpływowe historie w tej Biblii, objawienia uciszonych proroków i nauki, które ma przekształcić twoje życie. Czy jesteś gotowy aktywny prawdziw wiar, która opiera ezi pokusom wiata? Udostępnij w komentarzach, co zwróci ci największą uwagę tej historii i będziemy rość razem na tym spacerze.